Zadanie dwudzieste siódme, grudzień C K E dwa tysiące dwudziesty trzeci. Zadanie za dwa punkty. E-dowód ma zapisany na pierwszej stronie specjalny sześciocyfrowy numer C A N, który zabezpiecza go przed odczytaniem danych przez osoby nieuprawnione. Oblicz, ile jest wszystkich sześciocyfrowych numerów C A N o różnych cyfrach spełniających warunki. Trzy pierwsze cyfry są kolejnymi wyrazami ciągu arytmetycznego o różnicy minus trzy. Zapisz obliczenia. Mamy tak, sześciocyfrowy numer C A N. Sześciocyfrowy, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Czyli mamy sześć podkreślników. Pierwsze trzy cyfry, pierwsze trzy cyfry, czyli te, to jest ciąg arytmetyczny o różnicy minus trzy. Czyli to jest ciąg arytmetyczny, różnica minus trzy, a tu mają być różne cyfry. Wszystkich cyfr mamy, może tak, wszystkie cyfry od zera. zero, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Wszystkich cyfr jest dziesięć. No to przechodzimy do rozpisania sobie tego zadania. Pierwsza możliwość. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Ponieważ ma, te pierwsze trzy tworzą nam ciąg arytmetyczny o różnicy minus trzy, największą cyfrą jest dziewięć, czyli sobie tutaj umieścimy dziewiątkę. Różnica minus trzy, czyli od dziewięciu odejmujemy trójkę, to jest sześć i od sześciu jak odejmiemy trzy, no to będzie trzy. Czyli na pierwszym miejscu mamy cyfry dziewięć, sześć, trzy. Czyli jeśli od tych odejmiemy dziewięć, sześć, może tak, dziewięć, sześć i trzy, to co nam zostanie? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem możliwości. Dalej, ponieważ mają być to różne cyfry, to kolejne możliwości to sześć i jedno mniej to pięć. Ale te cyfry to są cyfry. To tworzy nam jedną możliwość. Jedna możliwość, czyli jeden razy to, czyli sześć razy pięć, trzydzieści razy siedem to jest dwieście dziesięć. To przechodzimy do kolejnej opcji, czyli znowu sześć podkreślników. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Największą cyfrą, jaką wzięliśmy wcześniej, to było dziewięć, to teraz bierzemy sobie osiem. Czyli mamy osiem, odjąć trzy to jest pięć i odjąć trzy to jest dwa. Czyli znowu to traktujemy jako jedną opcję. To jest jedna możliwość. No i znowu od dziesięciu cyfr tym razem odejmiemy osiem, pięć i dwa, to zostaje nam znowu raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem możliwości. Ale że cyfry nie mogą się powtarzać, to już później mamy sześć możliwości i pięć, to samo co wyżej, dwieście dziesięć. Przechodzimy dalej. Yy, przechodzimy dalej. Czyli tak, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Pierwszą, znaczy wcześniej wzięliśmy sobie dziewięć i osiem, to tutaj sobie teraz dołożymy siódemkę. siedem odjąć trzy to jest cztery, cztery minus trzy to jest jeden. No i znowu jest to jedna opcja. I skoro zabraliśmy siedem, cztery i jeden, to zostają znowu, zostaje znowu siedem możliwości, sześć i pięć, to nam daje znowu dwieście dziesięć. I jeszcze jedna możliwość. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Była siódemka, to teraz szóstkę zabieramy. sześć, odjąć trzy to trzy i trzy odjąć trzy to zero. sześć, trzy, zero to jest znowu jako jedna opcja. Zabieramy trzy cyfry, zostaje siedem do dyspozycji. Zabieramy jedną, zostaje sześć i później jeszcze pięć. Znowu to samo co wcześniej, czyli dwieście dziesięć możliwości. Gdybyśmy teraz wzięli sobie piątkę, pięć odjąć trzy to jest dwa, odjąć jeden minus jeden, a minus jeden nie jest yy, cyfrą, która będzie spełniać warunki zadania, więc już wszystkie tutaj możliwości żeśmy wyczerpali, więc ile będzie wszystkich? Dodajemy to sobie. Yy, cztery, osiemset czterdzieści wszystkich możliwości. I to jest odpowiedź do naszego zadania.